Jak uwzględnić koszt materiałów przy sprzedaży usług w subiekcie nexo PRO? Jeśli sprzedajesz usługi, których ceny uzależnione są także od materiałów przeznaczonych do ich realizacji, to subiekt nexo PRO jest znakomitym wyborem. W pierwszej kolejności koniecznie stwórz kartotekę dla wykonywanej usługi. W tym celu przejdź do kartoteki, asortyment i wybierz Dodaj usługa. W polu Sposób wyliczania podstawy kalkulacji wskaż cenę ewidencyjną usługi. Teraz określ, ile chcesz zarobić na wykonaniu tej usługi. W tym celu w konkretnym cenniku wybierz sposób wyliczania ceny sprzedaży według zysku i wpisz kwotę, na przykład pięćset złotych. Następnie w zakładce Materiały wybierz cenę do wyliczenia kosztu materiałów. W naszym przykładzie to średnia ważona cena z istniejących dostaw oraz określ, jakie towary będą składać się na wykonanie usługi. Jeśli chcesz podnieść cenę usługi poza użytymi materiałami, podaj wartość w polu do liczenia. Cena ewidencyjna usługi aktualizowana jest automatycznie, a cena brutto jest wyliczana zgodnie z Twoimi wcześniejszymi ustawieniami. Na koniec wybierz Zapisz, aby nowa usługa pojawiła się w programie. W trakcie dodawania dokumentu sprzedaży, po wskazaniu powyższej usługi, od razu zobaczysz ustaloną przez Ciebie cenę oraz materiały zgodne z ilościami podanymi w asortymencie. Domyślnie na wydruku dokumentu nie są widoczne materiały. Jeśli jednak chcesz, żeby klient je widział, to wystarczy, że dostosujesz wzorzec wydruku. W tym celu przejdź do ewidencji dodatkowych, konfiguracja, wzorce wydruku. Wybierz F S Standard, a następnie dodaj powiel. Jeśli chcesz, żeby nowo tworzony wzorzec był automatycznie podpowiadany w oknie wydruku, to wybierz domyślny. Następnie w sekcji Pozostałe zaznacz Pokaż materiały. Od tego momentu podczas wydruku faktury zobaczysz nową sekcję Wykaz materiałów.